Cześć, to dziwne ustawienie może oznaczać tylko tyle, że znowu będziemy mierzyli kolejne rzeczy z AliExpress. Tym razem zamówiłam sobie rzeczy na siłownię, konkretnie do ćwiczenia jogi, ale wiadomo, będą się nadawały i do tego, i do tego. Także zaraz Wam pokażę, co tutaj mam w paczuszce, którą sobie przygotowałam. Tutaj zbierałam wszystkie rzeczy właśnie na siłownię, do jogi, które mi tutaj e, po kolei przychodziły, więc zaraz Wam wszystko pokażę i zmierzę i omówimy sobie, co polecam, a co nie. Ale jeszcze zanim zacznę, chciałam Was serdecznie zachęcić do zasubskrybowania kanału, do zajrzenia na Instagram, niedawno założony, ale powoli się buduje. I oczywiście do kciuka w górę, jeśli lubicie haule z AliExpress, to będę zamawiała, to znaczy i tak będę <laughs> zamawiała więcej rzeczy, bo bardzo mi się podoba. E, oczywiście nie zawsze trafiam z jakością i zaraz to zobaczycie, że tutaj nie ze wszystkich rzeczy jestem zadowolona, ale myślę, że i tak warto za tą cenę. No to trzeba się liczyć z tym, że możecie trafić na różne rzeczy, chociaż powiem Wam, że tych rzeczy, z których jestem niezadowolona, jest bardzo mało. E, I warto też na AliExpress czytać sobie komentarze innych osób i oglądać ich zdjęcia, wtedy będziecie już wiedzieli, jak, jaki ma materiał dana rzecz i tak dalej. Zaczynamy i zacznę jak zawsze od rzeczy, z której jestem najbardziej zadowolona, i to są leginsy. Leginsy zamówiłam sobie zwykłe, czarne, ale uwaga, mają tutaj taki drobny detal na nogawce. I powiem Wam, że tutaj jakość jest świetna. Już na pierwszy rzut oka widać, że jest bardzo fajny, rozciągliwy materiał, wykończenie jest fajne. To, co jest charakterystyczne dla tych rzeczy z AliExpress, że czasami gdzieś wystają nitki, tutaj tego nie ma. Absolutnie tutaj wszędzie wykończenie jest po prostu bardzo dobre. I ja mam rozmiar oczywiście najmniejszy, czyli S K. Ja standardowo noszę S K te w takich, wiecie, um, zwykłych sieciówkach i tutaj też to w stu procentach trafiłam, to jest typowa S K, tylko powiem Wam, że są dosyć krótkie te spodnie, bo ja mam metr sześćdziesiąt dwa i one są na mnie bardzo dobre, ale nie wiem jak dla wyższych dziewczyn, musicie sobie zobaczyć wymiary, może wtedy warto zamawiać jednak większe. Tutaj zobaczycie, jak one na mnie wyglądają. Uważam, że bardzo fajnie podkreślają pośladki i będę na pewno bardzo zadowolona <laughs> ćwicząc z nich, bo jeszcze w nich nie ćwiczyłam, najpierw chciałam Wam pokazać. Cena też uważam, że jak najbardziej adekwatna do takiej jakości. Więc to są pierwsze leginsy, jak najbardziej Wam polecam. Kolejne to, słuchajcie, będzie komplet. Zamówiłam sobie różowy komplet, który mi się mega spodobał. I to jest komplet spodni z koszulką, koszulką w sensie stanikiem sportowym. Spodnie wyglądają w taki sposób. Tutaj też wykończenie, jeśli chodzi o same jakieś odstające elementy, nitki i tak dalej, no to nic takiego tutaj nie ma. Natomiast niestety, ale te różowe leginsy są prześwitujące. Nie są bardzo prześwitujące, to zobaczycie też na moich e, pośladkach, <laughs> jak je ubiorę. Będziecie mogły zobaczyć, jak one wyglądają. Więc nie ma tragedii, jak założycie cielistą bieliznę, ale one są już takie dosyć cienkie.
No i tutaj nie wiem, czy chciałabym je założyć. W ogóle zastanowię się, czy, czy w ogóle je właśnie założę, czy nie. Może z jakąś tuniką, bo jogę ćwiczy się w różnych rzeczach, więc ja tutaj może nie będę miała takiego dużego problemu, ale tak na siłownię wydaje mi się, że średnio Wam powiem, jeśli chodzi o dół. Jeśli chodzi natomiast o górę, góra jest przeurocza. Ja Wam pokażę to na sobie, bo tutaj ciężko mi złapać, bo jest <laughs> bardzo dużo sznureczków. Ja zamówiłam ten komplet w rozmiarze S, więc ta góra jest bardzo mała i trochę mi, słuchajcie, tutaj <laughs> bokiem wychodzi dosłownie biust. Więc to jest takie średnie i wolałabym, żeby ta góra była większa, ale wtedy pewnie dół byłby na mnie po prostu za mały. Jak widzicie, tutaj w ogóle jest dziura, więc no niestety zrobiła się dziura na szwie, więc ten komplet czuć też po materiale i po tym wykończeniu, że tutaj ta jakość jest dużo słabsza. Natomiast ten stanik myślę, że gdzieś tam sobie założę, pomimo że on naprawdę nie ma tutaj żadnych usztywnień, to jest podwójny materiał i wydaje mi się, że on fajnie trzyma ten biust, że fajnie wygląda, jest taki dosyć odważny, więc no to też nie dla każdego. Ale myślę, że ten stanik jest jeszcze ok. Jeśli chodzi o ten dół, to same zobaczcie, jak to wygląda na mnie i same sobie ocencie, czy chciałybyście w czymś takim wyjść, czy nie. Także ten, y, jeśli chodzi o ten strój, ja go pewnie gdzieś tam założę, na, zwłaszcza górę, nad dołem się zastanowię, ale powiem Wam, że nie polecam niestety zamawiania, pomimo że był bardzo tani, bo tam ponad dwadzieścia złotych, niewiele ponad dwadzieścia właśnie mniej, mniej więcej kosztował, to tak mm, nie bardzo. Teraz przechodzimy właśnie do staników sportowych, które z kolei są bardzo fajne, e, tylko że ja zamówiłam za duże na siebie <laughs> rozmiary. Posłuchajcie, wzięłam sobie dwie M-ki, pomimo że tak jak zawsze tutaj koszule, koszulki mam w rozmiarze S, ze względu na troszkę większy biust wzięłam sobie M-ki i powiem Wam, że tak średnio, dlatego że o ile sama miseczka rewelacyjna, tak obwód, no niestety troszkę jest za luźny. Nie ma tragedii, myślę, że i tak będę w nich ćwiczyła, dlatego że nie przesuwa mi się jakoś szczególnie, ale wolałabym, żeby był ściślejszy, ja bym się wtedy bezpieczniej czuła. I pierwszy ten strój to jest czarny, z tyłu ma siateczkę, bardzo mi się podobają te elementy tutaj czerwone na ramionach. I jak widzicie, zwykły taki, z takiego drapowanego materiału uważam, że bardzo, bardzo ładnie wygląda. Jakość genialna, cena też nie była wysoka, ale wszystko Wam tutaj będę wklejać, zarówno jeśli chodzi o zdjęcia na mnie, jak i zdjęcia z aukcji, pewnie już to widzicie, bo nie chcę po prostu Wam pomylić, pomieszać, wiecie jak to jest, to AliExpress, te rzeczy idą po prostu miesiąc, dwa, więc mogę nie pamiętać po prostu dokładnie, ale wszystko będziecie tutaj miały. Także ten stanik super, super Wam polecam. Ja bym rekomendowała <laughs> jednak, żeby eski zamawiały eskę po prostu. Chociaż z drugiej strony bałabym się, że będzie strasznie obcisła ta eska. Także W każdym, no powiedzmy, że M K jest ok. Nie mogę się zdecydować, ale tak, teraz jednak tak sobie myślę, że S K mogła być po prostu za ciasna. E, wy-, także sprawdzajcie sobie wymiary. Mm, ja mam ten problem, że właśnie niby noszę S-kę, ale miseczka jest troszkę większa, ale dla typowej S-ki S K będzie dobra, no po prostu tyle. I tutaj mam jeszcze taki strój, on mi się mega podoba, jeśli chodzi o te napisy właśnie. Myślę, że to super fajnie wygląda i bardzo mi się podoba i też jakościowo. Kosztował mnie jakieś dziesięć złotych, słuchajcie, no to naprawdę nie jest dużo. Takie staniki sportowe kosztują dużo więcej. Natomiast tutaj w środku, co jest bardzo ważne, ja Wam teraz go odwrócę i pokażę. To jest, słuchajcie, środek. Jak widzicie, jest szary i tutaj są dwie miseczki wszyte. Jeśli tego potrzebujecie, jeśli chcecie, be-, czujecie się z tym bezpieczniej, to macie te miseczki. Ale tutaj jest specjalnie taka zrobiona dziurka i możecie sobie te miseczki po prostu wyjąć. Więc jeśli zamówicie ten strój i na przykład okaże się za mały w biuście, możecie wyjąć te miseczki, e, albo po prostu jeśli nie lubicie takich usztywnień w stanikach sportowych, to możecie wyjąć. Także uważam, że rewelacja, bo macie po prostu dwie opcje. Także tutaj polecam i tutaj jeszcze zobaczę, słuchajcie, czy w tym czarnym się da wyjąć, ale nie da się. W każdym razie tutaj też była oczywiście usztywniana taka miseczka. Także tutaj ja uważam, że to jest wielki plus. Ja nienawidzę, jak jest sam materiał, wolę jak jednak jakieś usztywnienie jest, czuję się wtedy dużo bezpieczniej, dużo bardziej komfortowo. Więc tutaj, jeśli też na to zwracacie uwagę, to w obydwu tych strojach, tych górach są jak najbardziej usztywnienia. Także to tyle, jeśli chodzi o moje zamówienie do, ze strojami do jogi, na siłownię i tak dalej. Jak widzicie, można bardzo fajne rzeczy trafić. Ja, jeśli chodzi o ten strój różowy, chciałam Wam jeszcze powiedzieć, to ja po prostu troszkę zaryzykowałam, dlatego że jak ja go zamawiałam, to nie było po prostu za wiele opinii na jego temat. I to jest też taki minus, bo jak możecie przeczytać, co inne osoby o tym myślą, to już wtedy wiecie, czy ten materiał jest ok, czy to wygląda tak jak na aukcji. A ja troszkę zaryzykowałam, no więc po prostu <laughs> mam za swoje i tutaj tylko je, z tego nie jestem tak do końca zadowolona, mimo że to ślicznie wygląda, no ale właśnie jakość jest tutaj najgorsza, a wszystkie te pozostałe rzeczy jak najbardziej Wam polecam, oczywiście wszystko jest podlinkowane na dole. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym filmie.